Witam serdecznie wszystkich. Z tej strony Ireneusz Hałas, specjalista fizjoterapii. Bardzo się cieszę, że znowu się będziemy spotykać. Co piątek o godzinie 18 będę Wam przedstawiał szereg informacji dotyczących zdrowia, w jaki sposób wszelkiego rodzaju działania mogą wpływać na poprawę Waszej kondycji, na Wasze samopoczucie, na Wasz napęd, motywację, chęć do życia. Będzie to oddziaływanie nie tylko w zakresie fizjoterapii, ale szeroko pojętego wspomagania zdrowia. Czyli mówimy o diecie, mówimy teraz o aktywności fizycznej, mówimy o aktywnościach bodźcujących, takich jak morsowanie, takich jak sauna. To są elementy, które są kluczowe, żeby zadbać o siebie. Dlatego oddziaływania z wykorzystaniem czynników fizykalnych tak zwanych, które wykorzystują pacjenci w sanatoriach, są bardzo istotne. Dlatego zachęcam do śledzenia mojego kanału. Pozdrawiam, do zobaczenia, dbaj o siebie.